Hej, witam Cię na kanale Odmładzanie na ekranie. Dzisiaj kolejny odcinek, a dzisiaj Tobie podam, jak w bardzo prosty sposób możesz się odchudzić, możesz zmienić swoje zdrowie, zmienić swoje życie. Naprawdę bardzo prosty sposób na to, żebyś po pierwsze schudł w naturalny sposób, właściwie bez wysiłku, nabrał niesamowicie dobrych nawyków dla Twojego zdrowia, odbudował swoje zdrowie, organizm zacznie żyć, naprawdę coś niewiarygodnie prostego. Dużo ludzi to zna, ale tak naprawdę bardzo mało ludzi to stosuje od początku do końca, a efekty mogą Cię po prostu zadziwić. Jaki to sposób? Po kolei. Przede wszystkim powiem Ci troszeczkę od końca. Opowiem Ci, co zrobi Twój organizm, jak zareaguje. Po pierwsze, stracisz zbędne kilogramy, o których mówię w tytule. Po drugie, odbudujesz florę bakteryjną. Po trzecie, pozbędziesz się pasożytów ze swojego organizmu. Pozbędziesz się metali ciężkich. Wzmocnisz swój organizm, poprawi się kolory twojej skóry, poprawią się twoje włosy, paznokcie, oczy, wiele elementów, ponieważ ten składnik posiada pierwiastek, który jest bardzo istotny dla naszego życia. Istotny i niewiarygodnie go jest mało w pożywieniu, bardzo mało, można powiedzieć. Występują go coraz mniejsze ilości, a dla naszego organizmu jest niezbędny. Mówię tutaj o krzemie, krzemie, który buduje wszystko. Krzem, który jest takim, można powiedzieć, budulcem. Krzem, który jest jak dla domu, jak będziesz budował dom, całym szkieletem. To dzięki właśnie krzemowi budujemy szkielet dla przyszłych komórek. I co się takiego dzieje? O czym ja w ogóle dzisiaj chcę powiedzieć? Mówię dzisiaj o ziemi okrzemkowej. O ziemi okrzemkowej, którą mnóstwo ludzi zna, a ja uważam, że wielu ludzi nie docenia tego, jakie ziemia okrzemkowa może zrobić dla ciebie dobre rzeczy dla twojego organizmu. Naprawdę nie masz pojęcia, co się stanie w twoim organizmie, jeżeli zaczniesz regularnie, codziennie przyjmować ziemię okrzemkową. Ale co się z tym wiąże? Co musisz zrobić? Jak to przyjmować? Teraz tobie to opowiem. Aby stracić zbędne kilogramy, ja spróbuję tą kurację właśnie teraz zacząć. Dokładnie w momencie, kiedy zaczynam ten film, zacznę robić tą kurację ziemią krzemkową dodatkowo, bo to jest bardzo dobry moment. Moment dobry, dlatego że jest właściwie jeszcze kalendarzowa zima, ale można powiedzieć, że już wchodzimy delikatnie w wiosnę i już można zacząć to robić. Co robimy? Kupujemy wszystkim ziemię okrzemkową dobrej jakości.
Co najmniej kilogram i zaczynamy kurację. Przy tej kuracji przede wszystkim nabierzesz nawyków. Nawyku picia wody, bo przy tym braniu ziemi okrzemkowej absolutnie nie możesz o tym zapomnieć. Jeżeli będziesz przyjmował ziemię okrzemkową i nie będziesz pił odpowiedniej ilości 2,5-3 litry wody, 3 litra wody, no to po prostu zrobisz sobie krzywdę. To nie będzie dla ciebie korzystne, to będzie wręcz odwrotnie, będzie to dla ciebie niekorzystne. Organizm po prostu wysuszy. Bo co okrzemki robią? Okrzemki mają tą wadę, a zarazem zaletę, a uważam, że wielką zaletę, którą możemy wykorzystać. Okrzemki mogą po prostu wysuszyć każdy mikroorganizm. Kiedy ziemia okrzemkowa wejdzie do naszego organizmu, to tak, po pierwsze oczyści nas ze złogów, po drugie zabije nam pasożyty. Zrobi to w bardzo ciekawy sposób, zrobi to mechanicznie. Przytknie się do takiego pasożyta, na przykład do takiej glisty, przebije się i po prostu ją wysuszy. Wysuszy ją i ona zginie, wysuszy się i potem zostanie wydalona. I tak to będzie z wszystkim. Ponadto będzie łączyła się z metalami ciężkimi, z aluminium, które teraz nas dziesiątkuje, które tak naprawdę nie zdajecie sobie sprawy, że jest wszędzie, w każdym opakowaniu mamy aluminium. To aluminium dostarcza się do naszego jedzenia i my to po prostu przyjmujemy. Aluminium, które jest tak naprawdę rakotwórcze. Nie wiem, czy wiecie, że tak naprawdę w dużej mierze na upadek Rzymu miało wpływ to, że był wszędzie ołów. Ołów, który jest również dla naszego organizmu strasznie niebezpieczny. Ja też sam jestem osobą, która kiedyś na badaniach okazało się, że mam przekroczony poziom ołowiu o 300%. O 300% miałem przekroczony poziom ołowiu, nie będąc w ogóle tego świadomy. Oczywiście ten ołów się wziął z warunków pracy, z tego, gdzie żyjesz, no i oczywiście czego, co jesz. Bardzo dużo ołowiu możemy przyjmować właśnie w warzywach. Często to są warzywa niestety z marketu. Jeżeli odpowiednio ich nie przygotujemy, będziemy tego bardzo dużo przyjmowali, to może dla nas się skończyć nieciekawie. Właśnie ten pomiar ołowiu można sobie zrobić i warto też za to zadbać. Ale tu nie trzeba nic robić. Tu po prostu zaczynamy przyjmować ziemię okrzemkową. Można do tego również przyjmować zielone szejki, które też oczyszczają nasz organizm, ale ziemia okrzemkowa zrobi coś niewiarygodnego. Jak to przyjmować? W bardzo prosty sposób. Wstając rano, będziesz przygotowywał sobie szklankę takiej porcji ziemi okrzemkowej. Robisz to w ten sposób, że na czczo pijesz tą ziemię okrzemkową. Rozpuszczasz jedną, bo najczęściej to mamy taką w takim pudełko jednokilogramowym, jednolitrowym. Mamy tutaj podziałkę 3 gramy tej ziemi okrzemkowej, a tej ziemi okrzemkowej po prostu wrzucamy do szklanki wody i rozpuszczamy to. Smakuje to dziwnie. Można to również przyjmować z pożywieniem, ale ja tą metodą, którą Ci podaję, gwarantuję Ci, że po pierwsze waga spadnie, po drugie organizm odżyje, wzmocni się i odmłodzi się. To jest metoda na odmładzanie organizmu. I co? Jeżeli będziesz pił taką szklankę wody z tą ziemią okrzemkową, to przez godzinę czasu można znowu szklankę jakąś za chwilę wypić wody, żeby pić wodę w ogóle przyjmować. Tak jak mówię, w tej kuracji 2,5-3 litry wody jest niezbędne dla naszego organizmu. Nie możesz o tym zapomnieć, czyli masz tutaj jeszcze dodatkowy atut. Będziesz miał nawyk picia wody. Po prostu go nabędziesz, bo będziesz musiał sobie ustawić w telefonie komórkowym czy gdziekolwiek, że co godzinę musisz sobie kilka łyków zrobić, bo tak jak mówię, przyjmowanie ziemi okrzemkowej i nie picie wody to jest zupełnie coś innego. To tobie wysuszy organizm, to tobie zniszczy organizm od środka i on nie będzie dla nas korzystny, tylko będzie wręcz odwrotnie w drugą stronę dla nas niekorzystnie działał. A przyjmując tą ziemię okrzemkową, oczyścisz się z tych metali, oczyścisz się ze złogów, pozbędziesz się pasożytów, twoje włosy odżyją, twoja skóra odżyje, zaczną się paznokcie bardzo szybko wzmacniać. Wszystko zacznie się wzmacniać, ponieważ krzem jest budulcem, który jest niesamowity. Poza tym twoja zasadowość organizmu wzrośnie. Pamiętajcie, badania, które mówią o tym, jeżeli mamy wysoką zasadowość w organizmie, jeżeli jest równowaga zasadowo-kwasowa, to takie choroby cywilizacyjne jak nowotwory ciebie po prostu nie będą dotyczyły, ponieważ w takim środowisku nowotwory absolutnie nie będą się rozwijały. Jeżeli mamy środowisko kwaśne, środowisko, które większość ludzi teraz posiada, z uwagi na to, że jemy sporo słodyczy, mnóstwo węglowodanów, wszędzie jest, nie tylko w słodyczach, mamy to w mąkach, w potrawach mącznych, mamy to w chlebie, którego spożywamy bardzo dużo. Tam jest wszędzie mąka, mąka równa się cukier, węglowodany. A co za tym idzie, kwasowość nasza po prostu rośnie. Nie ma równowagi zasadowo-kwasowej, nie ma odpowiedniego pH i wtedy takie choroby po prostu grasują i dziesiątkują społeczeństwa. Są to choroby, można powiedzieć, cywilizacyjne. Więc i oczywiście pożywienie, duża ilość mięsa, duża ilość nabiału też powoduje, że organizm się zakwasza. Więc musimy wiedzieć o tym, że w takim wypadku najlepsze niestety są warzywa. Niestety, ja uważam, że stety, nie każdy lubi jeść dużo brokułów, dużo innych warzyw. Niestety Znowu jest taka sprawa, mianowicie zobaczcie sobie, jak pójdziecie do marketów, wszystkie te warzywa pochodzą z Hiszpanii. Made in Spain. Ja nie wiem, ja myślę sobie, że warto kupić, zrobić sobie zapasy, zrobić z polskich warzyw, jak ktoś ma dużą jakąś zamrażarkę, ale też warto po prostu kupić od jakiegoś gospodarza albo z dobrego miejsca. Ja osobiście mam takie źródło, gdzie kupuję po prostu mrożonki. Wiem, że one są bardzo dobrej jakości. Wolę te mrożonki z dobrych źródeł, aniżeli kupowanie nawet tych świeżych super warzyw, które są pędzone w Hiszpanii. Pędzone, one nie są w naturalny sposób uprawiane. Zobaczcie sobie kilka filmów na ten temat. Nawet ostatnio chyba widziałem w TVN, jak wyglądają takie wielkie pola, można powiedzieć namiotowe, gdzie się hoduje, gdzie się pędzi te właśnie warzywa, które my kupujemy i uważamy, że są takie super zdrowe. One oczywiście są zdrowe, ale nie w takiej mierze, jakbyśmy się tego spodziewali, ponieważ większość tych minerałów, witamin, one wszystkie się nabywa w sposób naturalny, czyli słońce, gleba przekazuje tym warzywom i owocom, a potem my je spożywamy. Jeżeli one są pędzone, jeżeli nie ma tam słońca, tylko jest temperatura, jeżeli tam są minerały, że tak powiem, i przede wszystkim pozyskiwanie wszystko w sposób nienaturalny, to gwarantuję Ci, że one po prostu tych wszystkich składników nie mają. Te brokuły, uważam, są dużo słabsze, mniej efektywne, jeżeli chodzi o odżywianie, niż brokuły zamrożone, kupione w sezonie, u nas w sezonie, kiedy jest słońce. Więc naprawdę gwarantuję Ci, że ta ziemia okrzemkowa zrobi dla Ciebie coś niewiarygodnego. Więc zachęcam Was do tego, żebyście spróbowali razem ze mną. Ja dawno temu, bo już chyba we wrześniu czy w październiku robiłem film na temat olejowania. Zrobię film. Olejowanie cały czas robię, zęby mają się dobrze. Opowiem Wam, jakie mam wrażenia z tego olejowania. Kiedyś mówiłem o 30 dniach, ale już robię to parę miesięcy, więc mogę Wam powiedzieć z perspektywy czasu. Następny odcinek właśnie będzie o efektach olejowania, jak ja się czuję, co ja robię i jeszcze raz ten temat zgłębimy. Natomiast teraz start robię z tym właśnie wezwaniem. Ziemia okrzemkowa, przyjmujemy, odbudowujemy organizm na wiosnę i przy okazji efekt uboczny tracimy kilka kilogramów. Nie wiem, dla każdego to będzie coś oczywiście innego, ale przede wszystkim zależy na zdrowiu, na odbudowie, na pobudzeniu, nadaniu dużej ilości krzemu do naszego organizmu. Pamiętajmy, że ziemia okrzemkowa jest po pierwsze bardzo tania, jest naturalnego pochodzenia, ma mnóstwo oprócz tego innych składników mineralnych. Tam jest też żelazo, tam jest też kobalt, tam jest też miedź. Możecie sobie zobaczyć skład, jak sobie kupicie, jakie tam składniki są, oprócz oczywiście krzemu.
Ziemia okrzemkowa, słuchajcie, to jest coś niewiarygodnie dobrego dla naszego organizmu. Spróbujcie zrobić sobie takie wyzwanie i to może trwać do pół roku. Do pół roku możemy przyjmować, po 2-3 miesiącach możemy zwiększyć dawkę na 2 lub też nawet na 3, ale niekoniecznie, bo mogą być efekty tego uboczne, ponieważ jeżeli będziemy mocno zwiększali, no to mogą być takie właśnie efekty takiego mocnego oczyszczania, takiego mocnego detoksu, czyli jakieś wypryski, jakieś czasami bóle głowy będziemy mieć, bo tak naprawdę nie wiemy tego, co w naszym organizmie jest, czy te metale ciężkie zalegają, czy mamy dużo aluminium, czy mamy też dużo na przykład ołowiu, bardzo popularnego niestety metalu ciężkiego, ale aluminium jest wszędzie. Jeżeli chodzi o ziemię okrzemkową, słuchajcie, używanie ziemi okrzemkowej jest bardzo szerokie i na pewno o tym nagram kolejne filmy, ale dzisiaj chciałem Wam właśnie powiedzieć, jak można wykorzystać i zrobić sobie taki niesamowity ruch w stronę zdrowia, poprawy urody i nie tylko, właśnie poprzez przyjmowanie ziemi okrzemkowej i picia dużej ilości wody. I pamiętajmy o tym, żeby po tej ziemi okrzemkowej nie spożywać od razu śniadania, ponieważ ta ziemia okrzemkowa pozbędzie właściwości odżywczych tego śniadania. Oprócz kalorii niestety nie skorzystamy, jeżeli będą to wartościowe rzeczy, na przykład ja często jadam jajka, no to część tych wartości może być przez te okrzemki, że tak powiem, poniszczone, właściwie wchłonięte. Trzymajcie się, pozdrawiam. Miłego weekendu życzę. Proszę oczywiście o subskrypcję, łapki w górę, jeżeli macie jakieś komentarze, jeżeli macie jakieś doświadczenie z ziemią okrzemkową, to po prostu piszcie. Bardzo mi miło ostatnie komentarze, bardzo się cieszę, jestem wdzięczny za waszą aktywność, za to, że oglądacie mnie, komentujecie. No i co? Pogoda znowu zgoła odmienna, nie ma słońca, jest ciemno, pochmurno i zbliża się znowu zmiana pogody. Już nocki będą ujemne. Trzymajcie się mimo wszystko. Piękny, piękny las nas zawsze gości i daje nam mnóstwo energii. Pozdrawiam, pozdrawiam i trzymajcie się i zachęcam Wam, ruszcie się i zróbcie to razem ze mną. Zacznijcie przyjmować ziemię okrzemkową, która naprawdę da Wam coś niesamowitego. A koszt tej ziemi, nie wiem, ostatnio 40 parę złotych kosztuje kilogram, te ceny są różne, dobrej jakości ziemia, nie chcę tu reklamować żadnej firmy. Ta firma, która jest najpopularniejsza, jest bardzo dobra, sprawdzona, więc spokojnie możecie sobie kupować to i naprawdę za śmieszne pieniądze możecie sobie odbudować naprawdę zdrowie. Ściskam, pozdrawiam, hej!